Takie mam choineczki i taka, zobaczcie, jak księżniczka. A patrzcie, ile mam tutaj, o. Ten kot spada. Zawsze jak siądę do makijażu, to mi spada. No. Cały czas mi zegarek pokazuje, że... Głupi zegarek, no to. Dobra. Mm. Idę zobaczyć. Tak chciałam wam się pokazać. Siostra zaraz będzie. Dokończę naleweczkę za chwilę. Światełka się świecą. Pięknie, ładnie. Dzisiaj tak delikatnie, bo jeszcze powinno być czar, czarna kreska, ale to delikatnie. Sweter mam ten, co wczoraj. Wącham, czy nie jest przepocone przypadkiem. Zawsze tak mam, że wącham rzeczy. A wy? A kto tu taki czarniutki, ładniutki sobie tak leżakuje? Kto będzie z pańciunią spał? Ale choinka się osypała. Mocno się sypie to w tym roku. Choinka. Trzeba będzie ją wcześniej chyba ściągnąć. Ja włosy muszę mieć spięte. Jak mi się uda dzisiaj, to zafarbuję. Jak nie, to nie. To po prostu umyję głowę. To będzie w zależności, a ja muszę spadać. Na szczęście dzisiaj tylko do trzech sklepów jadę. Bo... No bo tak. Misiu, a jakieś piwka chcecie?
No.
Kupić jakieś? Bo wiecie, faceci lubią sobie tam piwko wypić. Tu jest pałę, parę koron. Dobra. Muszę jechać po mikser, do polskiego sklepu muszę jechać. I muszę jechać do Lidla. Dzisiaj. Już więcej nigdzie nie jadę. Nigdzie, a nigdzie. Te trzy miejsca dzisiaj. Jak będzie coś trzeba, to jeszcze się jutro podjedzie. Dzisiaj zrobię listę, co trzeba, co nie trzeba, bo wcześniej tego nie zrobiłam. Muszę sprawdzić tylko, czy mam żelatynę do... Ten mi te naklejki poprzyklejał, żółte na butelkę od wina, patrzcie.
Oj, ten misiu, misiu, misiu. Żelatyna. A jest żelatyna to na dole. No dobra, ja zmykam i Wam się później pokażę jak zwykle. Gdzieś tam pokażę Wam, jaki sam mikser kupiłam. O! Dobra, obiadek szykujemy. Znaczy dopiero już jest szesnasta, jedenaście, goście są. O, jutro się pokazują. Dzisiaj są zmęczeni bardzo po takiej długiej podróży, więc wiecie, jak to jest. Później jeszcze będzie otwieranie kalendarza. Ja za chwilę będę dalej gotować. Jak tu pozmywam. Tu wszystko o, muszę robić. Także do zobaczenia później. Znowu się odezwę. A co? Arasel poszedł na dwór. Zobaczcie, co to jest. To, to jest likier czekoladowo, kakaowo, nie, czekoladowo, kawowo, pomarańczowy na bazie whisky. Zobaczcie, ile, ile jest tych pyszności tutaj. Zaraz będą goście, a ja nie mogę dostać nigdzie miksera. Nie kupię takiego za trzysta funtów, no bo nie kupię. Na tą chwilę nie potrzebuję takiego drugiego. A zresztą ja mało piekę. I nie ma nigdzie sera na sernik. Więc nie będę pajacować. Jutro pojadę chyba do sklepu kupić ten. Zobaczymy. A jak nie, to pożyczę od mamy. Na, tylko żeby zrobić ciasta i nie będę się wygłupiać i jeździć. Co?
Tamten ci wyciągnąć?
Z, ze śmietnika?
Do śmietnika? Co wyrzuciłeś?
Nie. Nie chcę.
Póki nie zabrali jeszcze.
Nie, żadnego ze śmietnika nie chcę.
Śmieję się przecież.
Dobra, okej, to już jest gotowe, można... A, tu jest łyżka, proszę spróbować. W ogóle goście może się jutro pokażą. Może nie, nie będę nikogo namawiać. Jutro już jest Wigilia.
Dzisiaj są ostatnie drzwiczki.
Tak?
Dla ciebie ostatnie, dla mnie też.
Dla mamusi nie.
Matka ma jeszcze jedne.
Nie można. Ja zapomniałam, nie
Matka!
Matka.
wiedziałam, że to dzisiaj.
Tu ja matka, to wariatka.
Nie, nie widać trochę.
O.
Russell jest nagrywany. I Badulinuś. Badulinuś dzisiaj zrobił brzydką rzecz. Tam, gdzie były...
Wstydź się.
Wstydź się. Nasiusiał u cioci w sypialni.
U nas chyba.
Znaczy u nas, ale...
O, białe podwójne.
To bajk.
A, bo to ostatnie, dobra.
Mhm.
Mhm.
Mm, białe pod... A to? Lindorga?
Potrójne będzie. Bo poczwórne.
Uhuhu.
Piąty.
Czekaj.
Santa.
Trochę mały na ostatni, ale fajny.
Trochę mały.
Santa.
No ale ty już dzisiaj tyle zjadłeś tego.
Ale lubię Linda. I Blackie też lubi.
To daj mu.
To daj mu kawałek.
Daj.
Nie?
Daj mu Mikołaja całego.
Jest dwadzieścia cztery dni czekam na to, on nie.
Daj.
<laughs>
Raz coś, daj ten. Yy, nam, nasze daj. To jest sama czekolada, dziecko.
O.
Nie smakuje jak Linda.
Nie?
Albo nie, smakuje.
Tylko że puste.
Hmm. A serio tutaj nic na dwadzieścia cztery? Po prostu normalna świeczka śmierdziowana.
Mm.
Śmierdziowa.
Śmierdząca? Troszeczkę.
Fuj.
Nie dawaj psu, daj powąchać.
Jest. Uuu.
Też mówię fu. <laughs> Fu. No i patrz.
Nie wkładaj tego tam już.
To trzeba...
To do wrzucenia.
Nie, nie hałasuj, jest dwunasta w nocy.
To nie było specjalnie.
Ojej, ojej. <laughs> Czego?
Tak.
Daj to.
Miejmy to z głowy.
Miejmy to z głowy, no. A jutro będziesz to pił, tak?
Miejmy to z głowy.
A nie jutro Wigilia, to nie. Pojutrze.
Pojutrze. Wszystko wypiję sam.
Pojutrze będziemy próbować.
Dla mnie.
Nie, wszyscy będziemy próbować po łyczku.
Nie. Bez sensu. Też takie same, normalne. dwadzieścia cztery.
Nie rzucaj na mnie.
Zawsze rzucam, to jest taka tradycja. Rose. Rose flavor.
Fu.
Rose flower flavor cocktail mixer.
Dziwne. Różowe. Dawaj.
Koniec.
Różowe. Różane, nie różowe.
And
Serio, co? Na ostatni dzień?
<laughs> Słyszałeś?
no. Różana, no.
Różowe powiedziałam.
Daj. Ups, ręka. Tu jesteś.
A daj mi. Daj mi mój kalendarz.
Daj.
Kalendarz
Jak zdechnie, będzie twoja wina.
Nie.
Tak, od czekolady.
Mama mi pozwoliła.
Nieprawda, nawet się nie zapytałeś.
Przecież mówiłaś, daj mu czemu kawałek czekolady.
Jemu, aha, o to ci chodzi.
Rogi ci dzwonią.
Ja jestem już tutaj zmęczona, już nie mam sił mówić. Ale goście nam popadali, a my jeszcze dwadzieścia cztery, a mamy jeszcze dwadzieścia pięć.
To dawaj od razu dzisiaj.
Nie.
No weź, otwórz.
Albo dobra, dlatego, że nie będę miała kiedy, masz rację.
Kiedy otworzysz? No.
Otworzę już, skończę, wyrzuci się. I tak ludzie będą siedzieli przy stole i tak dalej. Uwaga, uwaga, lakier czerwony, a ja nie używam.
Ja użyję.
<coughs> I to jest żal. To oddam komuś. Znowu odsprzedam albo oddam.
No ty.
Sylwia nie, nie ten. Daria nie. Już nikt. Albo nie, do paznokci u stóp sobie zostawię.
Ew, mi pomalujesz u stóp.
Nie. Nie lubisz. Ale ludzie inni lubią. I dwadzieścia pięć.
No tylko tylko jest dwadzieścia pięć. Jutro jest dwadzieścia pięć.
She's special.
Bo jutro jest, jutro jest Wigilia
Nie otwieramy.
i to jest highlighter w sticku.
Nie?
Tak?
To szminka, nie widzisz?
Tak, szminka taka.
Świnka Pepa.
Nie świnka.
Świnka Pepa.
Świnka, Pepa.
Świnka.
I to jest multi
Multikulti.
pul, pulpo, purpose.
Proposition.
No właśnie. Że można do wszystkiego tańczyć. Pajki shiny.
Multikulti. Ją, z brokatem.
Misiu, podaj wodę. Do, dobranoc, wes nie, wesołych świąt, do zobaczenia jutro.
And Happy New York.
Nie.
A nie, New York. New York.
And happy New York.
Ładnie proszę się zachować i złożyć.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a...
Daj mi wodę. No dobra. Wesołych świąt się mówi.
Baba. Wesołych świąt.
Cały świąt.
No.
Elf Albert przyjdzie.